Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj film kolejny o pomidorach, a będzie to film o usuwaniu liści pomidorów, które liście należy już usunąć, które należy jeszcze zostawić i czy w ogóle obrywanie liści jest w tym momencie, w tym fazie rozwoju roślin potrzebne. Więc jeśli się ten film, temat zainteresował, to po-, zachęcam do pozostania na kan-, na, na kanale, do obejrzenia. Jak już zostaniesz, to będzie mi miło, jeśli skomentujesz, czy ten film Ci się podobał, czy nie. A teraz, jak widzicie, moje pomidorki niektóre nie są jakieś duże, nie są jakieś wybujałe. Są to po prostu pomidorki, które ja sam robiłem. Te, te krzewy, jak sadziłem, były dość małe. No ale nadszedł taki czas, że czas pomyśleć o usuwaniu pierwszych liści. Spójrzcie, tu mamy taki, taki liść. On już jest suchy. On już jest, no złapię ostrość. On jest już podsychający, żółknący, czyli roślina się sama po prostu go pozbywa. Jest to o tyle ważne, że pomidory, czy też inne warzywa, liście, które spełnią swoją już funkcję w roślinie, one same się pozbywają. I to jest do nas sygnał, że taki pomidor, bardzo, taki liść może bardzo szybko być zaatakowany przez choroby, jeśli podeschnie jeszcze trochę. Dodatkowo on leżał na podłożu, więc on cały czas ma kontakt z wilgocią i łatwo może być zaatakowany. Więc pierwsze co, to usuwamy wszystkie liście, które żółkną, ale nie można też ich przesadzić. Kolejną sprawą jest usuwanie liści, ale tych, które dotykają podłoże. Spójrzcie. Tutaj, pomimo tego, że mamy też taką samą sytuację jak tam, że dwa listki trzeba usunąć, ponieważ one już zaczynają usychać, to jeszcze liść leży na gruncie. Oczywiście nie usuniemy całej tej gałązki, usuniemy tylko końcówkę. Ostatni listek i spójrzcie, teraz gałązka jest w powietrzu, nie dotyka podłoża. Taki liść nie jest, nie ma kontaktu z wodą i po prostu takie liście nie zaczną się psuć. Spójrzcie, tutaj tak samo mamy liście. Po prostu te liście, jest to naturalna, naturalne fazy rozwoju rośliny. Pomidor, jeśli jakiś liść stracił już, nie jest roślinie potrzebny, roślina się go po prostu potrze-, pozbywa.
I taki zabieg należy wykonać zawsze, kiedy widzicie, że, że, pomid-, że pomidory po prostu już mają liście zmieniony kolor, zmienioną barwę lub też po prostu jakieś liście dotykają ziemi. Oczywiście teraz nie należy usuwać liści nie wiadomo jak wysoko, żeby te grona były zasilone, bo z czegoś ten pomidor musi mieć energię, musi czymś przeprowadzać fotosyntezę, żeby zasilić te pomidory, żeby one po prostu rosły i dojrzewały. Ale tak jak macie te pierwsze liścienie, czy macie te małe liście, które już żółkną, lub też te, które dotykają podłoża, teraz już jest czas, żeby ich się pozbyć. Dzięki temu po prostu ryzyko wystąpienia choroby jest o wiele mniejsze. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.